Zabójczo mocny brzuch. Będziemy używali takie oto ławeczki do brzucha z możliwością dodania krążków na bolec. Kładziemy się na ławkę, nóżki wkładamy w taki sposób lub jak ktoś jest bardzo wysoki, to możemy przestrzelić je na wylot. Cała część ramienia spoczywa w ten sposób na ramieniu od ławki. Tak nie robimy, tylko z tej strony. Bardzo ważne jest też ustawienie się, ułożenie się na ławce. Jak będziecie głową wystawali poza ławkę, będziecie czuli odcinek lędźwiowy. Jak za nisko, no to nie będzie mocno pracował brzuch. Musicie ustalić w taki sposób, żeby głowa nie wystawała poza ławkę, żebyście dobrze odczuwali mięsień prosty brzucha, a nie plecy. Ruch wykonujemy w ten sposób, że podnosimy się do góry, robimy maksymalny wydech z przepony, tylko wtedy będziemy w stanie skrócić maksymalnie mięśnie proste brzucha, gdy powietrze będzie out. Wydech. Wdech. Czego nie robimy? Bardzo ważne jest, żebyście nie walili ciężarem, nie rozluźniali mięśnia. On ma być w stałym, większym lub mniejszym napięciu. Nie podnosimy głowę do góry, ani nie podnosimy lędźwi. Lędźwia są wbite w ławkę. Jeśli, mój kochany kalafiorze, podoba Ci się to, co robię, polub, zaobserwuj, udostępnij. Wiem dzięki temu, że to Ci się podoba, a ja będę robił to dalej. I odlatuję.